Białoruś, nasz najbliższy sąsiad, ale mało znany. Jako naród się przebudził w ostatnim okresie. Mówiono, że tam jest tylko Łukaszenko, a okazało się, że tam jest walczące i miłujące wolność społeczeństwo. Droga Białorusi do pełnej niepodległości jest nieprosta, ale warto to śledzić od dzisiaj i wiedzieć, że Białoruś ma własną i ciekawą historię.
Drodzy Państwo, szesnastego lutego o godzinie piętnastej zapraszam na spotkanie z naukowcem podróżnikiem, doktorem Kazimierzem Wóycickim, który jak nikt inny potrafi opowiadać o Europie Środkowej. W kręgu jego zainteresowań jest Białoruś. Sam jest autorem książki W pogoni za wolnością, Białoruska rewolucja. Myślę, proszę Państwa, że to będzie mądra, pasjonująca, bardzo ciekawa rozmowa. Zapraszam Państwa serdecznie.